Banda patoli w samochodzie.
No tam, no bo
Się wy w dwójkę nie dojedziecie.
Bo po chuj my mamy jechać we dwóch dwoma samochodami, jak praktycznie z tego samego miejsca jesteśmy. Pierdalaj się
O, ja tam jeszcze wiesz, o takich kwestiach tak bardzo, bardziej dojazdowych, żeby kogoś zgarniać, to jeszcze nie myślę.
Murzyn, usuń się kurwa, przeszkadzasz.
Bo to jest...
Mogę jadę, ja nie wiem, ja skręcam, ale to jedzie prosto, kurwa, co jest? Halo?
Kurwa.
Halo?
Jebał.
Coś tam tak wpierdolił, Karol.
Kurwa, zejdź mi
Później.
Samochodu jeszcze nie masz.
Halo?
No, jeszcze prawka nawet nie mam.
Panie Jacku.
Nie czekaj, proszę, nie czekaj.
No czekaj, bo ja nie to wcisnę.
Jajo.
Ja, co, wyjebało mnie?
Jezu, ale wciągnęło mnie.
Coś zawiodło.
Jestem. Kto zabrał od McCormicka wały?
Latino, ja. Dawaj go tymi drzwiami.
Teraz...
O, tak się da otworzyć? Nie wiedział.
<laughs> O kurwa, chyba się zablokowało na maksa.
Dawaj Mateo. Wierzę w ciebie!
To ja już spierdalam.
<laughs> No, zajebał, kurwa. Aż płoza się wgięła, ty.
Ja już zjeżdżam.
czekaj, Kurwa, Murzyn.
Nie, ja już zjeżdżam.
Murzyn, chodź.
Jak ty mnie widłami wbijesz?
Chimera w New Hollandzie, kurwa. Szkoda, że wyszedł.
Ora, Murzyn mi spierdolił.
Mówisz?
Chimera w New Hollandzie był szkoda, że wyszedł, ale jak się niego wpierdolę i tak biegł.
Jedzie ten, jedzie ten. Jedzie kurwa New Holland.
No i mam bana.
Nie, no o, będzie dobrze. Leci, leci.
Dobre wiatry.
Dobre wiatry, no o, ładnie leci, ładnie, o, ale poleciał ty.
I to kurwa jakie wiatry.
Wysiądź z auta. Weź z drugiego pick-upa i już tam jedź na górę.
To 70.
Flapa, co?
Akurat pociąg jechał, ty. Szlabany się zamknął za mną. Ale zaciągło go. Jezu!
Ty. Nie wydostać się tego nie mogę.
Amator.